Dziś nagranie o aż 8 strategiach, które możesz wykorzystać Black Friday, niekoniecznie grając tylko ceną, a w zasadzie to w ogóle nie grając ceną. Także koniecznie obejrzyj to nagranie do końca, żeby wybrać najlepszą dla siebie. Strategia numer 1 i ktoś powie banał, ale ja wytłumaczę za chwilę dlaczego. To jest po pierwsze mocne ograniczenie czasowe. I teraz, moi drodzy, ja mam za sobą takie doświadczenie, gdzie ostatnio odpaliłem okno czasowe, okno sprzedażowe, które było w mojej opinii za długie. Zrobiłem first price i w tym first price to okno sprzedażowe trwało tydzień. Konkretnie chodziło o sprzedaż nowego kursu. W zasadzie, gdyby spojrzeć na krzywą, jak to wszystko się sprzedawało, to zauważyłem, że sprzedawało się najlepiej pierwszego i ostatniego dnia. W dniach pośrodku, w 5 dniach nie działo się prawie nic, tam było tylko kilka sprzedaży i mój wniosek jest z tego taki, ponieważ już mam kilka doświadczeń związanych z oknami sprzedażowymi i zawsze potwierdza mi się jedna i ta sama zasada, czyli czym krótsze okno sprzedażowe, tym lepiej. Bo pamiętajmy o tym, że większość produktów lub usług w promocjach kupujemy jednak w pełni emocjonalnie i w pełni impulsywnie. Dlatego czym krótsze okno sprzedażowe, tym większe prawdopodobieństwo, że zadziała na kliencie trigger w postaci reguły niedostępności, czyli ten klient będzie miał poczucie, że za chwilę coś straci. A pamiętajmy o tym, o czym pisze Kahneman i Tversky, że lęk przed stratą działa na nas dużo silniej niż sama chęć posiadania. Dlatego mocno to wykorzystaj i czym krótsze okno sprzedażowe, tym lepiej. Mnie nie do końca przekonują, wiecie, na przykład Black Tydzień cały. Nie do końca mnie to przekonuje, dlatego że wtedy klient ma za dużo czasu, może powiedzieć sobie, a odłożę sobie to na później, a wykonam to działanie w ten i w ten dzień. Lepiej jest skorzystać z bardzo krótkiego okna czasowego. Po drugie, to sprzedaż komplementarna, czyli stworzenie swego rodzaju paczek, pakietów lub produktów lub usług komplementarnych z tym, co na przykład zakupił już klient albo z tym, co planuje zakupić. I tutaj bardzo mocno rozważam Wam zastanowienie się, dlatego że w wielu wypadkach do konkretnego produktu na przykład klient będzie potrzebował drugiego produktu, czyli jeżeli kupujesz drukarkę, to automatycznie będziesz potrzebować tonery, będziesz też potrzebować papier, no bo na czymś trzeba drukować. I tu ostatnio moim wielkim odkryciem, ostatnio był Jasiński budowniczy, postanowiłem, że wyremontuję sobie jedno pomieszczenie w biurze. Zrobiłem je stricte pod nagrania podcastu i tak dalej. Wymyśliłem sobie jakoś to pomieszczenie. Generalnie jestem bardzo zadowolony z efektu finalnego, ale wielkim odkryciem dla mnie było, kiedy w sklepie z materiałami budowlanymi trafiłem na gotowe korytko i to był taki zestaw Zrób to sam się nazywał. Tam w środku był pędzel, była taśma, był wałek z rączką, było oczywiście korytko, była folia. I teraz zobaczcie, oni dzięki temu rozwiązali mi kilkanaście problemów, bo ja już miałem kilka z tych produktów, ale jak zobaczyłem, że jest to w sprzedaży komplementarnej, że mogę kupić takie korytko gotowe, to kupiłem takie dwa. A dlaczego? Bo miałem to pod pyskiem, po prostu nie było to jakoś super drogie tam. Co prawda wałek nie był rewelacyjny i tak kupiłem osobny jeszcze jeden, ale cała reszta w pełni spełniała swoje zastosowanie, więc kupiłem te gotowe zestawy. Dlatego potwórzcie różnego rodzaju paczki, potwórzcie produkty komplementarne z tym, co dzisiaj klient już może kupić i na tej podstawie możesz wygenerować klientowi jakąś dla niego atrakcyjną promocję. Także jeżeli dla przykładu masz jeden kurs, to zastanów się, czy jest inny kurs, który jest z tym kursem komplementarny, albo jeżeli sprzedajesz jakąś określoną jedną usługę lub produkt, to zastanów się, czego jeszcze będzie klient potrzebował, aby dobrze to użytkować. Jeżeli nawet nie masz tego w swojej gamie produktowej, to tutaj taki mały tip bonusowy, być może warto zastanowić się, czy nie wejść z kimś we współpracę, czyli na przykład nie wygenerować sobie reflinku albo nie wygenerować, nie dać mu jakiegoś procentu od sprzedaży w zamian za to, że ja mogę też jego treść dystrybuować. Trzecie to są dodatkowe bonusy, które klient może otrzymać do zamówienia. Czyli jeżeli kupujesz farbę, mógłby to być wspomniany na przykład wałek jako bonus do na przykład 5 litrów farby. Albo jeżeli dla przykładu sprzedajesz aparaty fotograficzne, to na przykład bonusowo karta pamięci o jakiejś tam określonej wielkości. Czy jeżeli sprzedajesz kurs online, to może to być na przykład jakiś szablon z gotowcami. Czyli jeżeli ja stworzyłem kurs Mistrz Cold Mailingu, to od razu przygotowaliśmy 10 szablonów zimnych maili, które nasi uczestnicy naszego szkolenia, naszego kursu mogą automatycznie wykorzystać. Czyli dodatkowe bonusy, które dasz klientowi w zamian za to, że zdecyduje się teraz na zakup. Pamiętajcie, że ludzie uwielbiają bonusy, dlatego jeżeli dostają coś, co jest niedostępne ogólnie, może to spowodować, że oni chętniej dokonają zakupu. Czwarte, i to jest świetna praktyka, to jest voucher na kolejne zakupy. Ja nigdy nie przestanę być wielkim fanem dawania voucherów na kolejne zakupy. Czyli jeżeli klient dokona u Ciebie dzisiaj zakupu, dostaje voucher o na przykład jakimś terminie ważności, na przykład 3 miesięcy, pół roku, roku, to w zależności od tego, co sprzedajesz, na przykład dodatkowa stówka czy dodatkowe 10% na kolejne zakupy. I takie vouchery działają również na ludzi bardzo silnie. Popatrzcie sobie, jak chociażby wykorzystują to wielkie sieci z artykułami RTV AGD. One to wykorzystują. Masz tam bony do wykorzystania, czy tak samo bony, które masz do wykorzystania w sieciach sklepów budowlanych. Tam również dostajesz takie bony na zakupy. Dlatego zastanów się, czy w jakikolwiek sposób jesteś w stanie wygenerować klientowi voucher, który będzie miał do wykorzystania w zamian za to, że zdecyduje się na zakup akurat teraz. Będzie to dla niego dodatkowa wartość. Piąte, to bardziej sprawdzi się w rynku usługowym, to jest bezpłatna konsultacja po zamówieniu. Czyli klient decyduje się na zakup danego produktu lub usługi i w ramach tego masz na przykład 30 minut konsultacji, którą możesz wykorzystać przez na przykład pół roku w ramach wdrożenia po kursie. Też bardzo dobrze sprawdzają się właśnie darmowe konsultacje. Szóste, zobaczcie, jakie to jest proste, sama darmowa dostawa może być dla ludzi dodatkowym triggerem, no bo jest to relatywnie mała wartość, czyli tutaj nie obniżamy jakoś super ceny produktu, bo zwróćcie uwagę, że wszystkie strategie, które Wam proponuję, nie do końca tyczą się gry cenowej. Tutaj mówimy o innych wartościach, które są dla klienta.
Więc tutaj mówimy jasno o darmowej dostawie, czyli jeżeli kupisz w ten i w ten dzień, to otrzymasz od nas darmową dostawę. To również silnie działa na ludzi. Mam bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o przedsprzedaż książek. Naprawdę darmowa dostawa sprawdza się świetnie. Mogę powiedzieć śmiało, że większość sprzedaży, jeżeli mówimy o książkach, sprzedawała się najlepiej w oknach czasowych, kiedy właśnie była darmowa dostawa. Siódme to dostęp do jakiejś limitowanej, ograniczonej grupy. Tu możesz wykorzystać dowolnie, czy to grupy na Facebooku, czy jakieś na przykład grupy na Telegramie, czy na przykład wykorzystać modny ostatnio Discord, który również wykorzystuje wielu twórców. Czyli tworzymy zamkniętą społeczność, gdzie edukujemy tych ludzi, dajemy im dodatkowe wartości. I to również może być jakaś społeczność, która będzie na zasadzie małego VIP-a, w zamian za to, że ktoś zdecyduje się na zakupy w trakcie Black Friday. I ósma strategia to może być dożywotni dostęp do czegoś, czyli dostęp do kursu, dostęp do nagrań, dostęp do materiałów, no bo zazwyczaj jest tak, że część kursów ma na przykład ograniczoną czasowość, czyli ma na przykład rok. Natomiast możesz zrobić tak, że w ramach zakupu klient otrzyma dożywotni dostęp, czyli dożywotnio będzie mógł sobie z tego kursu korzystać. Mało tego, dać jeszcze informację, że będziesz uaktualniać tam treści przez na przykład najbliższy rok, czy przez 2 lata, czy przez cały czas funkcjonowania dostępu tego klienta. I tutaj pamiętaj o jednej bardzo ważnej uwadze, aby mocno i czytelnie komunikować to swojej społeczności czy swoim potencjalnym klientom. Tutaj tą komunikację marketingową powinieneś przygotować już minimum na tydzień przed, w sensie mieć gotowca, żeby w momencie, kiedy zaczniesz to dystrybuować, a no radzę akurat Black Friday dystrybuować to w momencie, kiedy jest Black Friday, wówczas temu klientowi dajesz tą wartość w postaci jakiegoś tam bonusu, jasno mu to komunikuj, kiedy on z tego może skorzystać. A tu za chwilę mignie Ci nagranie o tym, jak ułożyć proces sprzedaży, no bo skoro generujesz dobrą sprzedaż, to przyda się też dobry proces. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Hej!